Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmie wykonamy następujące czynności. Złożymy silnik. Tulejki już zostały ustabilizowane w pewien sposób, którego Wam na razie nie zdradzę. I wymienimy korek oleju, bo jak widzicie, olej cały czas tam cieknie i już mnie to wkurza, wszystko, że jest tam prawie pusto, non stop mi się to moczy. A więc zaczynamy od płukania zbiorników. Zalejemy trochę paliwa czystego i zobaczymy, co tam się ukrywa w tym zbiorniku, co nam się uda wypłukać. Wlejemy to do kubeczka. Będziemy widzieć, co tam, czym nas tam wnętrze uraczy. Mam kubeczek całkowicie czysty. I zaraz zobaczymy, jakie tam dobroci. No nie będę tego komentował, sami widzicie. Ale zbiornik już jest czysty. Można powtórzyć takie płukanie jeszcze raz. Zlać z wierzchu czyste paliwo lub dokonać tego przez lejek. I w tym momencie już taki zbiornik na pewno jest ok, a na pewno jest lepszy niż był. Wykręcamy korek. I takiego samego zabiegu dokonamy obok, tym samym paliwem, jednak wlejemy tutaj to paliwo przez lejek. Ok, przystępujemy do płukania zbiornika oleju i przy okazji wymiany tego korka, który nam ciągle cieknie, jest pęknięty, był klejony nieudolnie. Tu jeszcze mamy jakieś elementy drugiego korka. A, widzicie, niespodzianka, tego się nie spodziewałem. Fajnie, nie? Ciekawe. Co? Jak myślicie, ciekawe? I zalejemy to paliwo już przez lejek, żeby nie wlewać tutaj zanieczyszczeń. I tej wody też już nie będę tutaj wlewał.
Coś tam zostało na siteczku, ale uwierzcie mi, tutaj akurat w tym miejscu to jest znacznie gorzej. Ja jeszcze użyję przez moment starego korka. Ostatni raz jego kadencji. Z kubka wylałem tą wodę, zobaczymy, co się wydostanie tutaj. Ze zbiornika oleju. Nie wiem, czerwony olej ktoś tutaj lał, chyba się pomylił. Jak mówię, olej Stihla to wszędzie, tak? No tam są jeszcze jakieś zaległości. No powiem wam, że tutaj było lepiej niż tam. Jest parę trocinek, ale nie jest źle. Powtórzymy płukanie jeszcze raz. Zalejemy sobie przez lejek. Lejek oczywiście jest siteczkiem, dość drobnym, fajnym, naprawdę fajny lejek. Zapewne przydatny w każdym warsztacie. Pozdrawiam również Piotrka. Piotrka z RP Garażowo. Posiada taki sam lejek i robi podobnie tak jak ja właśnie. Albo ja robię podobnie tak jak on. Zawsze przecedzamy takie paliwo, żeby właśnie użyć go kilkukrotnie do takiego płukania. Ze względu na to, że no ze względu na oszczędności po prostu, nie wiadomo, o co chodzi. I teraz mamy nowy koreczek. Korek oryginalny, Stihla. Zakładamy. I zbiornik będzie sobie czekał na świeżutki olej. Przystępujemy teraz do montażu już silnika. Przygotowałem szpilki, śruby montażowe do cylindra. Zostały one delikatnie skrócone ze względu na to, że no, jak pamiętacie z wcześniejszego odcinka, myślałem, że to są inne szpilki. Jednakże no, nie myślałem, że ten karter jest tak bardzo aż odkształcony. Dlatego cylinder osiadł niżej i te szpilki zapierały aż o żeberka tego cylindra. Szpilki są już przygotowane, delikatnie mówię, skrócone. Te tulejki są osadzone już na sztywno, jednakże no, są niżej, nic z tym nie jestem w stanie zrobić. Chciałem dać jakieś podkładki, ale no, jest to zawsze jakiś element dodatkowy, który no, nie powinien występować, więc nie daję go. Wymieniony już jest właśnie ten koreczek, wypłukane zbiorniki. Będę przystępował teraz do montażu uszczelniaczy na wał. Uszczelniacz na wał, jeśli chodzi o ten od strony stożka, możemy zawsze zabezpieczyć, ze względu na to, że to jest dość ostre. Sprawdźcie sobie samym palcem. Tak, ten wycięcie na klin jest dość ostre, więc może ono delikatnie skaleczyć uszczelniacz. Więc ja zabezpieczam to taśmą izolacyjną. Z tej strony macie rowek na zabezpieczenie. Tak samo należy go zabezpieczyć Taśmą izolacyjną ja to robię, żeby nie uszkodzić uszczelniaczy. Więc przystępuję do montażu uszczelniaczy na ten wał. Także widzicie, mamy tutaj uszczelniacze. Uszczelniacze w tym wypadku zakładam na sucho. Zabezpieczony wał z tej strony. To jest wycięcie na klin. I zakładam uszczelniacz, będziemy bezpieczni o jego trwałość. Uszczelniacz już jest pięknie posadowiony. Odklejam taśmę i proszę bardzo. I z drugiej strony podobny zabieg. Mam uszczelniacz i zakładam właśnie na wał. Też delikatnie trzeba uważać. Delikatnie można go obracać. I w tym momencie jeszcze sprawdzić, czy sprężynka nie skoczyła. I wtedy pięknie Wam przechodzi przez ten rowek. Odklejacie taśmę. I uszczelniacze są posadowione właściwie. Na pewno nic im nie jest. Można przed montażem delikatnie nasączyć, natrzeć delikatnie palcem wargi tych uszczelniaczy olejem dedykowanym do dwusuwów na przykład, do mieszanki, żeby one były zabezpieczone i delikatnie nasmarowane, delikatnie wilgotne, te wargi uszczelniaczy. I co? Powolutku przystępuję do składania silnika. Teraz chciałbym pokazać Wam, jak nakładam pastę uszczelniającą na taką misę. Pastę stosuję na przykład taką i nakładam ją strzykawką. Strzykawka, jak widzicie, już jest używana. Nieraz już przeżyła takie nakładanie. I co? Napełniam sobie taką strzykawkę pastą. Na przykład taką ilością. Zobaczymy, czy to wystarczy. Myślę, że powinno. Mam sobie tłoczek. I macie, że tak powiem, gotowy, fajny aplikator. O, już za dużo nacisnąłem, patrzę na kamerę i to tak wygląda. Taka zabawa tutaj z Wami. Tak, ściany cylindra są nawilżone. Przystąpię w tym momencie już do montażu tłoka. Tłok już i łożysko oczywiście i te wszystkie łożyska są już nawilżone również olejem, także nie musicie się martwić, że tam jest sucho. Pierścienie zawsze zakładamy i tłok strzałką w kierunku wydechu. Jeżeli nie ma strzałki w kierunku wydechu, zakładamy zamkami do kierunku tutaj w tym momencie ssącego. Tutaj w tym momencie mamy wydech i zamki do gaźnika, czyli w ten sposób. I możemy sobie ten tłok instalować w tym cylindrze, czyli żeby było wygodnie, to sobie zrobię tak I tak, czyli tutaj mamy wydech i tutaj nie mamy zamków. Podamy sobie to delikatnie. Oczywiście pierścienie muszą być ustawione na zamkach, bo wszystko nasmarowane, więc powinno nam to wszystko ładnie usiąść. Tak, już jest. Także jak widzicie, jak to wszystko fajnie idzie. Teraz przystąpimy do ułożenia cylindra. Delikatnie, wszystko tutaj, bo to już apteczna robota. Nie ma się co śpieszyć. O, uszczelniacze na swoje miejsce. Żeby były odpowiednio głęboko, ale nie za głęboko. O, i widzicie, i już to pięknie siedzi. Teraz sprawdzę się śrubokrętem w koło, czy to już jest dociśnięte. Odpowiednio, ale żeby nie było przeciśnięte. I uszczelniacze są posadowione. I część silnika jakby już przygotowana do montażu misy i do skręcania. Żeby mi się to teraz już nie rozjechało, sobie to odłożę na bok i nakładamy sobie pastę. Trochę za grubo. Aj, ręce mi się trzęsą, patrzycie na mnie i co? Cicho tam teraz, że tak powiem, żartobliwie. Widzicie, chwila nieuwagi, tu kamera i złapałem palcem, ale nic, jest ok. No i tak to właśnie nakładam i możemy składać. Jeszcze wiadomo, zawsze sobie warto co? Żeby chwilkę dać takiemu uszczelniaczowi na jakby zgęstnienie jakby żeby on delikatnie już ponoć zaczął wiązać. Tam 5 minutek czy ileś, żeby on sobie tak na powietrzu, dostał powietrza. Jeszcze raz sobie sprawdzę poprawność tutaj ułożenia. O, widzicie tłok pierścień. Tak, że z tej strony nie ma zamków. To jest wydech i to jest prawa strona, czyli z tej strony macie łańcuch, czyli wszystko pasuje. I będziemy zaraz wjeżdżać z miską. Chwilka już minęła. I składamy to. Z tej strony macie dzióbek, w który przychodzi pompa oleju. Z tej strony macie napęd, czyli z tej strony jest pompa oleju. I składamy to.
Delikatnie, nie za mocno. Na razie nie za mocno. Dajmy temu czas. I będziemy wjeżdżać w karter. Bo ciasno tutaj to wchodzi. Spróbuję inaczej. Już właśnie dawno tego nie robiłem. Nie pamiętam już, jak dokładnie to wsadzałem. Myślę, że mi się ten silnik chyba od boku. O, tak. Widzicie, tak to było. Czyli nic na siłę, wszystko młotkiem. Zapomina się, moi drodzy, no co wam będę mówił. A chcę wam pokazać tak naprawdę, jak to wygląda, jak to robię, a nie, że wszystko idealnie, już pach i wsadzam. I później sobie pomyślicie, że robię 10 takich pilarek dziennie, moi drodzy. No nie robię właśnie. Także przystępuję do skręcania. Obracam sobie ten, trzymając za cylinder, karterem do góry nogami, właśnie w ten sposób. Wkładam szpilki i sobie będę kręcił. Delikatnie, pomalutku, tak jak głowicę w samochodzie. Na krzyż. I kręcimy sobie pomalutku. Jedna już lekko trzyma. Teraz drugą. Z drugiej strony. Skoczyła już ładnie gniazdo. Widzicie, jak ten karter wygląda. O, jakie są przecierki, nie? Także, tak jak wam mówiłem, to taki remoncik bardziej sentymentalny, hobbystyczny. Jak odpicowanie. Oczywiście chciałbym zrobić z wami taką pilareczkę, żeby ją tak odpicować ekstra. Może kiedyś coś takiego się trafi. Zrobiłem taki remont, ale jeszcze nie. Nie teraz. Bo takowej nie posiadam. A ludzie naprawdę są oszczędni i nie chcą inwestować w maszyny. Po co robić coś lepiej, jak przecież też tak będzie chodzić. No to robimy tak, jak robimy. Jak powiem, klient po części nasz pan. A naprawdę ta maszyna ma służyć już tylko hobbystycznie do takich prac sporadycznych. Uważam, jeszcze da radę. Widzicie, kręcę wszystkie śrubki po kolei na krzyż. Nie dociągam na razie mocno, tylko tyle, żeby złapały.
Ok, już ta ciągnie. Ciągnę na krzyż, na kolejną. O, tak się teraz ułożę. Teraz tą dajmy na to. Już zrobiła się luźna. Jest ok. I tak to wygląda, moi drodzy. Z tej strony zaraz pozbędę się tego nadmiaru silikonu. Teraz już jest większa przerwa między żeberkiem. Nie powinno dotykać, bo ja tutaj już tutaj nie szlifowałem. To ktoś się wyszlifował wcześniej i to chyba nadmiernie. I idziemy powoli w ludku. Już jest pierwszy opór. Sobie to dociągać, a nadmiar silikonu usunę. No nic, to tyle ze skręcania silnika. Widzicie, jak to wygląda. Za chwilkę będziemy przystępować do montażu dalszych elementów. Chciałbym teraz Wam pokazać, o co chodzi z tym, że silnik osiada. Silnik osiada, jak widzicie tutaj, idzie w dół i ten plastik zaczyna trzeć i przekrzywiać się o karter. I w tym momencie to wszystko się tutaj kleszczy i zacieśnia. O czym należy pamiętać? Widzicie, to tak samo, tu przewód impulsowy, tak? To wszystko tutaj nie jest bez znaczenia. Łącznik mam jeszcze tutaj, łącznik jest jeszcze w dobrym stanie, zakładam stary, fabryczny, oryginalny łącznik. I na co chciałem zwrócić jeszcze uwagę właśnie, ten przewód impulsowy i jak to wszystko tutaj działa i pracuje razem. I teraz już wiemy, skąd te właśnie przetarcia, tak? Możecie to sobie zobaczyć. Przetarcie, które pokazywałem wcześniej, które jest właśnie w tym miejscu. O czym należy pamiętać w tym modelu? O właściwym przeprowadzeniu tych przewodów. Na to, że jak sobie jakoś przytniecie na przykład kabel czy coś wysokiego napięcia od cewki, no to wiadomo, on ulegnie przecięciu, no i stracicie zapłon, wyciągniecie sobie fajkę. Tak samo o tych kablach gaszących. Ja przystępuję do montażu łącznika. Także moi mili, łącznik, jak i wężyk impulsowy, oczywiście one uległy sprawdzeniu, tak są szczelne w miarę, są to oryginały, wolałem dać stare oryginały niż nowe zamienniki, a nowe oryginały no nie wchodziły w grę. I tak jak, moi drodzy, przyjrzyjcie sobie, jak to tutaj wygląda teraz. Umiejscowienie tego plastiku. Wszystko musi być fajnie tutaj dopasowane. Zwróćcie sobie uwagę tutaj na posadowienie tego wężyka. Jeżeli nie jest posadowiony, sprawdźcie jego dociśnięcie, przyleganie i uszczelkę tego plastiku, uszczelkę do cylindra. To wszystko musi być pięknie, ładnie, równo. Tu też widać właśnie te wytarcia wcześniej, o których już wspominałem. To widać potem, czy to wszystko jest, jakby to powiedzieć, na swoim miejscu. Silnik mamy złożony. No to co? Tyle chyba w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie. Pozdrawiam również Piotra z kanału RP Garażowo i Pawła z kanału Pilarz Amator. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!